Jesteśmy dzisiaj tutaj dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w tym miejscu. Jak to Marek Droputa śpiewał, w życiu ważne są chwile, dzisiaj jest właśnie ta ważna chwila.
And finally, Kasia already mentioned it, it's all about right people, right place. So when we found Rawicz as a place to invest, we finally found Adamietz and Arkadiusz and his team, who was willing to take this challenge to set up this factory in this tremendously short time.
Bardzo się cieszę z tej inwestycji, bo jest to również inwestycja z wyższej technologii, co dla nas jest bardzo ważne.
Jestem przekonany, że z tym zespołem, z firmą Adamietz, te humory na pewno będą takie jak dzisiaj. Życzę pięknej uroczystości, dobrego dnia i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim za pracę włożoną do dzisiaj i za tą, która będzie włożona za chwilę.